Fascynującym odcinku Part jeden zagramy se w Euroads, ale my jesteśmy teraz w Miłoszu, bo my tu teraz mieszkamy. To jest mm, nasza miejscowość zamieszkania, więc lecimy. Jesteśmy koło czeskiej granicy tutaj. Tutaj mam tam trochę na górę. Tak, tutaj stoimy. Ale ja wam coś pokażę. Jeśli przeskoczymy się tam, to już jesteśmy w Czechach. Jak tutaj jesteśmy, to już w Polsce. Tak, no to jest trochę in, dziwne. Ale jest dobre przynajmniej. Jedziemy po paczkę do Świecka i zobaczymy, dokąd nas paczka zaprowadzi. Zatrzymajmy się, czy nic nie jedzie. Nic nie jedzie. Jedziemy. Do Świecka to będzie trochę daleko od Miłoszów. To zajmie nam trochę z parę minutek i parę sekundeczek. Więc no. Będziecie widzieć tablicę miejscowości, kiedy będziemy. Musimy tylko przejechać tam z parę miejscowości i będziemy. Musimy przejechać Czerna, Bogaczów, no jeszcze Poł-, Połupin, czy coś tam nie. Połupin musimy jeszcze przejechać i no jakieś tam jest jeszcze jakieś tam jedna miejscowość. Ostrożnie, bo to są rowy. Tak. Jak wygracie w Euroads i jesteście w tej grupie Euroads tego twórcy, to napiszcie mu lepiej, żeby się wziął za robotę wreszcie z tą aktualizacją, bo po prostu już mnie to szlak powoli trafia. Nie robi aktualizacji przez ten czas, ale może napiszcie mu, aby zrobił jesienną aktualizację w sezonie jesiennym. I no, tak na przykład, żeby zrobił całą drogę A dwa I zrobił drogę do, do Zielonej Góry. To byłoby super. Piszcie do jego, do jego grupy. Lub jeśli macie go w znajomych. To mi potem opowiecie w komentarzach to, co on powiedział potem. Więc już jesteśmy. Zaraz będzie. Teraz nadchodzi połupin. Już się ciemno robi. Więc na chwilę robimy krótką przerwę tutaj. Hamulec. No i już. Teraz klikamy tu. Ciemno jest już. Do Frankfurt nad Odrą. Frankfurt Oder, czyli do Niemiec. A może raz może do Pols? A nie może być więcej do Polski i do Czech? Byłoby super. A mniej do Niemiec, no właśnie. Ale to się tak nie da, tak ustalono w tej grze, ale to nic. Po prostu dostarczymy tą paczuszkę, bo my musimy zarobić jeszcze sporo hajsu na nowe samochody i odblokować te sto pięćdziesiąt doświadczeń na nowy samochód. Chcę to zarobić jeszcze na to B M W. Chcę mieć jeszcze B M W, Audi i no, jeszcze tam... Hmm. Zaraz wam coś pokażę, tylko się na chwilę gdzieś tu... Zaraz się gdzieś zatrzymam, wam pokażę coś. O, ominęliśmy Orlen, ale to nic.
Dobra, tutaj. Tutaj? Tutaj, jeśli tu wejdziecie, to tu są nagrody. I tu macie poziomy. Na przykład codzienne nagrody poziom pierwszy, jeśli jesteście tutaj pierwszy raz. Poziom drugi, odznaka. Poziom trzeci, nowe samochody, czyli pojazdy. Poziom czwarty to już jest bonus za pracę. Na razie tak to... Na razie ten ekran, pełny ekran U I nie działa, ale zostanie naprawiony, mam nadzieję. Czek. O, ale on miał czerwone światło, a nie tam zielone. Zielone to ja miałem pierwszy. Ale to nic. Zjedziemy na ten pas i skręcamy. Już jesteśmy blisko granicy. O tutaj. Tutaj jest granica już. Rondo graniczne. Jeszcze w Polsce jesteśmy, a teraz już jesteśmy w Niemczech. Jezus, taką trąbę. Zjadę lepiej na ten pas, jest bezpieczniej. Jezus, jak on szybko jedzie. Niech on uważa, jak jeździ. Ja muszę jechać pomalutku. A on musi, on, jemu się gdzieś... Nigdzie się nie śpieszy, on ma jeszcze czas. Dobra, dzisiaj jeszcze tylko jedną paczkę. Wracamy do Miłoszów, do domu z powrotem. I czekamy na następny dzień, potem spędzamy trochę czasu.
Oj. To... Jemu? Boże, to co za trąbacz, matko jedyna. Czekaj. Dobra, następnym razem musimy uważać, bo to jest... jest trochę, wiecie, takie inne niż... Dobra, tym razem będziemy uważać. Jak to jest dużo trąbaczów. Dlatego... Gdzie on tak... tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt euro na koncie. Mhm. Dobra, teraz wracamy do Miłoszów z powrotem do domu. Jezus, on jechał złym pasem. No już zaraz zwariuję. Już wam mówię. Już wam mówię. Jeśli tu jadą złym pasem, to ja się wywalam na drogę. Tym razem to się posunęli za daleko. Niech se trąbi. Niech on próbuje zespełnić auto tam, gdzie się wraca tym pasem, a nie na moim pasie stoi. No właśnie tak to jest nieraz. Mamy jeszcze kawał drogi do Miłoszów. O, to nic, to jest bardzo, ale to bardzo skomplikowane. Trochę, ale to nic. Jedziemy ostrożnie i pomalutku, no i potem chyba dotrzymy w dzień i się zrobimy spającą przerwę, bo już się dzień robi.
Już sporo hajsu zarobiliśmy. Matko jedyna, jak on szybko jechał. Złym pasem pojechał. A nie, on złym pasem pojechał. Ej, tam ktoś stoi. O, o matko, nie. To czarne auto mnie przeraża. To już mnie wkurza trochę. A nie, skręcamy lepiej na stację. Dobra. Tego się nie da kliknąć. O, już się jasno zrobiło, więc szybko wracamy do Miłoszów, zanim te czarniste auto nas dogoni. Szybko. Spadamy stąd. I nie. On chyba zna Miłoszów, więc nas łatwo znajdzie. Więc musimy być, ale to bardzo, ale to bardzo, bardzo ostrożni. E, uwaga, musimy się...
Na chwilę auto zatrzymamy, aby się uspokoiło, bo coś nam za dużo gazu dało, zadaliśmy za dużo gazu i dlatego musimy spróbować jeszcze raz kontrolować. Jasne, okej, teraz się da. Połupin to jest takie, taka duża wioska, a ten... A ta miejscowość to jest taka, wiecie, to jest taka mała wioska. Okej, coś się wyjechaliśmy, ale to nic tym razem. Już niedługo będziemy w Miłoszu, jeszcze. Już niedaleko, tylko przejedziemy Bogaczów i... Bogaczów i tam jakieś... Jeszcze dwie, dwa, dwa miejscowości, dwie miejscowości trzeba jeszcze przejechać i już. Hmm. O matko. Nie, wjechaliśmy w rów. Czekajcie, usuniemy auto i zespełnimy je jeszcze raz. Dobra, wszystko wróciło do normy, jedziemy dalej. To, to są tylko zbyt, to są ost-, zbyt ostre zakręty, dlatego tylko się wyślizgujemy.
Coś z game... Z game display on. No okej, to nam się tylko jeden raz wyświetliło. Okej, ostatnie miejscowości przejechaliśmy. I widzowie, zaraz kończymy odcinek. Tylko ostat... Tylko przed zakończeniem odcinka odpoczniemy se na chwilę w naszym domku, w naszej chatce. No i pojedziemy se tam, no tam, no te, do tego, do Czech, bo mamy blisko. Dobra widzowie, odpoczywamy. Na, na razie na chwilę zatrzymam odcinek. Dobra widzowie, wróciliśmy. Jedziemy do Horní Arence. Czy jak się to tam wymawia? Patrzcie, jak w Czechach wygląda tutaj ta droga koło Miłoszów. Patrzcie, jaki fajny teren, taki fajny las jest, taki fajny teren jest. Trochę dużo zakrętów. Tutaj. Okej, udało nam się. Idziemy sobie pochodzić.
Patrzcie, tam jest droga, tu mamy taki, patrzcie. Idźmy do tego, o matko jedy. Ale piękny ten las. Piękny las, tu bym mógł se chodzić. No cóż, widzowie, widzimy się w następnym odcinku, part dwa, jeśli napiszecie tak samo w komentarzach part dwa, by zwiększyć zasięgi filmów. Więc widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa wszystkim. Widzowie, jeszcze coś chcę zaznaczyć. To jest brama. I zobaczymy, jak teraz to. Ej, no. Zielony się nada teraz. Widzowie, ja wam coś pokażę, zanim zakończę. Tutaj. Że tam można jechać. Można jechać w te obie strony.
Więc ja wam moje auto zaznaczę. To jest moje auto. A to jest... To jest, to wszystko jest moje, a to jest mój wakacyjny domek w Czechach. A tutaj to lubię iść tam do lasu. Więc to lubię, więc... Papa widzowie, do następnego odcina, odcinka.